Bóg to jest niezły uwodziciel. Nie wiem, czy oglądaliście drugą część Shreka. Tam ojciec Fiony rozmawiał z matką chrzestną, z wróżką chrzestną, która chciała księcia z bajki widać, wydać za Fionę, ale Fiona oczywiście kochała Shreka, no i miał być plan, żeby jakoś ich ze sobą zeswatać i ojciec Fiony mówi, przecież nie można nikogo zmusić, żeby się zakochał. Tam matka chrzestna, wróżka chrzestna chciała wymyśleć sposób, żeby dać eliksir miłości, ale wiemy, że w życiu normalnie nie ma czegoś takiego, że kogoś zmusimy do miłości, do przyjaźni, do bycia w relacji. Tak samo jest z nami i z Panem Bogiem. Pan Bóg nie może nas przymusić do tego, żebyśmy byli przy Nim, ale może nas pociągać ku sobie. Dzisiaj taki temat, bo takie jest pierwsze czytanie. Bóg, który obiecuje Izraelowi, że będzie go podrywać, będzie go ku sobie ciągnąć. Pan Bóg jest wielkim uwodzicielem, ale nie w takim złym sensie, tylko takim, który pociąga nas z sobą, pociąga nas do siebie mocą miłości. Sam mówi w Piśmie Świętym, że pociągnę ich ludzkimi więzami, a będą to więzy miłości. Miłość najbardziej pociąga, najbardziej motywuje, bo miłość jest więzią, która nie związuje nas, ale w jakiś sposób pociąga. Nie odbiera wolności, ale ciągnie do Boga. I jeżeli mamy brak miłości, tak jak może możemy dzisiaj spojrzeć na tą Ewangelię o kobiecie cierpiącej na krwotok i umierającej córce Jaira, obie mają coś z dwunastoma latami, ta dwanaście lat cierpi, ta ma dwanaście lat umiera, więc może już ta twoja miłość umiera do Pana Boga od dawna, a może dopiero co się rodziła i już, już jej coraz mniej jest, coraz jej, już można powiedzieć, że jej nie ma. Bez względu na to, kiedy zaprosisz Pana Jezusa, kiedy pozwolisz Jemu działać, to On pociągnie cię do siebie swoją więzią miłości, swoją mocą miłości, bo Bóg jest tym, który ma jej, bo sam jest, ma jej nieskończoność, bo sam jest miłością. Więc kochani, módlcie się dzisiaj do Pana Jezusa o to, żeby nas wszystkich pociągnął ku sobie. Potrzebujemy tego pociągnięcia jako Kościół, jako wszyscy wierzący, ale też każdy z nas osobna, bo niech Pan Jezus rozkochuje swoją oblubienicę w każdym calu, w każdym, każdej części. To będzie wtedy najszczęśliwsze dla nas. Będziemy bardzo, bardzo pełni Jego samego, będziemy cali Mu oddani. Wtedy to się dokona. Nie da się zmusić, nawet do miłości Boga, ale da się Mu pociągnąć, więc kochani, módlmy się dzisiaj i niech to Boże błogosławieństwo również nam w tym pomoże. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Z Bogiem i pa.